Witajcie moi mili, nasze kolejne czytanie na wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi dla byków, dla osób spod znaku zodiaka byka. Miłość, praca, finanse, przesłania z kart Lenormand i karta opiekuńcza na miesiąc. Jest to ogólne czytanie, więc nie każdy może czuć taki, taką zgodność, ale warto przesłuchać i sobie to zweryfikować na koniec września. Jeżeli chodzi o miłość, drogie byki, możecie potrzebować spokoju, możecie potrzebować y, takiego czasu dla siebie, w związku z tym ta miłość dla Was nie będzie bardzo, bym powiedziała, na wrzesień priorytetowa. E, będziecie się bardziej zajmować swoi, y, sobą, swoim wnętrzem, swoim stanem ducha. Możecie sobie też pomóc poprzez medytację, afirmacje, poprzez e, właśnie takie, taki rozwój duchowy. Miłość. Teraz mamy pracę. Jeżeli chodzi o pracę, dla byków, którzy pracują, mają stałą posadę, karty zapowiadają y, zmiany, pozytywne zmiany. Te zmiany mogą nie być y, uwarunkowane tym, że wy musicie się poddać tym zmianom, tylko możecie dostać jakieś propozycje i będzie od was zależało, czy te propozycje przyjmiecie, czy nie. Bardzo ważne jest, żeby mieć tą odwagę, nie bać się zmian, one będą dla was korzystne. Zresztą podobna karta nam wyszła dla czytaniu barana na wrzesień. I kwestie finansów dla byków, ja tutaj mam pokazane, karty pokazują tarota, tarot, karty tarota pokazują, że wrzesień dla byków będzie bardzo stabilny. Będzie, nawet bym powiedziała, że może przynieść jakieś dodatkowe źródła dochodów. Nie powinniście narzekać na braki finansowe. Przede wszystkim też zwrócić uwagę na tą oszczędność. Zresztą byki z natury są oszczędne i zwracają uwagę na to, żeby nie kupować niepotrzebnych rzeczy, nie wydawać niepotrzebnie pieniędzy i ta karta też tutaj to podkreśla. Przesłania z kart Lenormand. Mogą pewne rzeczy, pewne trudne sprawy, które, z którymi się borykacie, one mogą się dla Was korzystnie zakończyć. Możecie znaleźć rozwiązania, mogą przyjść inne możliwości do rozwiązania trudnych sytuacji. Będziecie mieli też nowe propozycje, czy to propozycje zawodowe, czy to propozycje odnośnie związku, małżeństwa. E, e, otworzą się przez, przed Wami nowe drogi, nowe możliwości. E, zadbajcie o zdrowie, zróbcie sobie badania.
W celach takich e, dla, dla własnego spokoju. I przesłanie z kart opiekuńczych: beztroska. Pobaw się z dzieckiem. Dziecko to twój najwspanialszy nauczyciel. Czyli tu